Is it true that most people get attacked by sharks 3 feet of water?
Czy to prawda, że rekiny na ogół atakują ludzi w wodzie o głębokości metra? Był to prawdziwy przebój kinowy opowiadający o jednym z najbardziej przerażających potworów filmowych wszechczasów.
You're gonna need a bigger boat.
Będzie nam potrzebna większa łódź. Sprawił, że ludzie dwa razy pomyśleli, zanim poszli na plażę.
You can't escape your emotional reaction to something that's a danger in the water.
Nie można uciec przed reakcją emocjonalną na coś, co stanowi zagrożenie w wodzie. Michael, natychmiast wyjdź z wody! Ale na ile wiernie szczęki przedstawiały zwierzę, które było bohaterem filmu, ludojady gryzą z ogromną siłą.
The biting power of great white sharks is pretty incredible.
What we are dealing with here is an eating machine.
To są machiny do pożerania. Jak to się stało, że film, przy którego realizacji co krok napotykano na trudności, odniósł sukces na całym świecie?
Jaws is a confluence of elements where everything worked.
Złożyło się na to szereg elementów. Za chwilę pokażemy dramatyczną opowieść o rekinie, który przeszedł do legendy i na zawsze zmienił światowe kino. Dziś w cyklu Zwierzęta inspirują opowiemy o realizacji filmu Szczęki. Zwierzęta inspirują szczęki.
There is a creature alive today who has survived millions of years of evolution without change,
Do dziś żyje gatunek, który w stanie niezmienionym przetrwał miliony lat ewolucji. Stworzenie pozbawione uczuć i logiki żyje, by zabijać.
without passion, and without logic. It lives to kill.
W 1975 roku szczęki Stevena Spielberga po raz pierwszy wzbudziły lęk u kinomanów na całym świecie, skłaniając ich do zastanowienia się przed wejściem do wody.
The one thing that nobody figured was how universal the fear of water is.
Nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, jak powszechny jest lęk przed wodą.
It is as if God created the devil and gave him jaws.
Zupełnie jakby Bóg stworzył diabła i dał mu szczęki.